Czym jest kontrakt duszy? Mówi się, że każda dusza, zanim przyjdzie na świat, zawiera kontrakt. Umowę ze światem, z losem, a czasem z innymi duszami. To nie jest papier ani księga, a raczej energetyczne zobowiązanie, jakie lekcje ma przerobić, jakich ludzi spotka, jakie doświadczenia ją czekają, a nawet jakie ma dary i ograniczenia. Niektórzy wierzą, że dusza przed narodzinami spotyka się w przestrzeni między światami z innymi duszami i tam ustalają swoje role. Jeden wybiera rolę mistrza, inny ucznia. Jeden zgadza się być tym, który zrani, aby drugi mógł nauczyć się przebaczenia. Inny przyjmuje rolę opiekuna, aby dawać siłę. To właśnie nazywamy kontraktem duszy. To plan, ale nie w sensie sztywnego scenariusza. Bardziej jak mapa, którą dusza sama wybrała, zanim przyszła na ziemię. Opowieść o kontrakcie duszy stara szeptucha mówiła, że dusze, zanim zstąpią na ziemię, zbierają się w wielkiej izbie po drugiej stronie. Izba ta nie miała ścian ni dachu, tylko nieskończone niebo, a na środku płonęło ognisko, które dawało światło i ciepło. Tam dusze siadały obok siebie i rozmawiały. Ty będziesz moją matką, ty przyjaciółką. A ty staniesz na mej drodze jako wróg, żebym mogła nauczyć się odwagi. Nie było w tym nienawiści, tylko zgoda. Bo każda dusza wiedziała, że każda rola jest potrzebna. Jedna dusza rzekła: zgadzam się na ból, by nauczyć się przebaczenia. Druga odparła: zgadzam się być tą, która cię zrani, choć będzie mi ciężko dźwigać to piętno. I tak spisywał się kontrakt. Nie na pergaminie, nie w księdze, ale w świetle ich istoty. Potem dusze szły w stronę bramy, za którą czekało życie. Gdy przechodziły, zapominały o tej umowie, by mogły uczyć się prawdziwie, bez podpowiedzi. Szeptucha dodawała: dlatego nie każda krzywda jest tylko złem. Czasem to część większej umowy. Dlatego nie każda miłość trwa na zawsze. Czasem dusze tylko spotykają się na chwilę, by przypomnieć sobie coś ważnego. I choć człowiek nie pamięta swojego kontraktu, dusza pamięta zawsze. I prowadzi go drogą, którą sama wybrała, zanim zstąpiła na ziemię. I dlatego, choć tak często narzekamy na swoje życie, na ludzi, których spotykamy i na ciężary, które dźwigamy, nie pamiętamy, że kiedyś sami się na to zgodziliśmy. Zanim zstąpiliśmy na ziemię, wybraliśmy lekcje, które mamy przerobić. To, co dziś wydaje się bólem, kiedyś było zgodą duszy, by wzrosnąć, nauczyć się, stać się silniejszą. Bo każdy krok, nawet ten najtrudniejszy, prowadzi nas ścieżką, którą sami zapisaliśmy w swoim kontrakcie przy ognisku między światami. Los nie jest karą ani ślepym przypadkiem. To echo dawnych ustaleń naszej duszy. Wszystko, co przychodzi, jest drogą, którą sami wybraliśmy, nim jeszcze otworzyliśmy oczy na tym świecie. I choć zapomnieliśmy o tym przy narodzinach, dusza pamięta zawsze. To, co dziś wydaje się krzyżem, kiedyś było wyborem, by nauczyć się więcej, niż moglibyśmy pojąć bez bólu. Dlatego pamiętaj, los to echo ognia, przy którym dusze dawno temu spisały swoje umowy.